Hejka, widzowie, dzisiaj będziemy grać w Five Nights at Your Friend. Ja jestem trochę wkurzony, bo to nagrałem już dwudziesty raz, a dalej nie mogę tego przejść, a odcinki jak nagrywam to są tak dwadzieścia minut. Więc co? Kolejna próba. Animatroniki są teraz tak agresywne, tak jakby po niej Chica są najbardziej. Freddy tak czasami. E, kamery się nie patrzymy, bo to tylko prąd szybko żera, czyli baterii. Walone drzwi. Ej, Jezus! Jezus Chrystus. Po co to sprawdziłem? Nudziło mi się. Ej, mamo. Co? <laughs> siedemdziesiąt dziewięć procent pierwsza M. Dobra, muszę to nam się to zrobić. Jak animatroniki nie będą aż tak akry... Si... Nie wiem, coś miałem powiedzieć. Agresywne. Dobrze, to się to jakoś ogarnę. Nie, dobra. Co? Halo, przychodźcie tutaj, halo, co się... Oni nudzi ci się? Tylko, że to pod klawiszami, klawiszami, nie to się ten... Macie tych drzwi. Bardzo by się przydało. sześćdziesiąt sześć procent na tylko M, dobra. Czyli tak jakby procent, znaczy baterii nam wystarczy. Nie wiem, czy na to mówić prąd, czy bateria, nie wiem, już prąd na to będę mówił. Dobrze, że, że tu spojrzałem! Co jest to? Praca... Prądowi się nudzi tak jakby. Spadaj. Eee!
Nie wiem, czy ale zawsze jak jest ten taki hałas, co nie? To pod koniec jest tak... Jest tak jakby bieganie! I ten... I nie wiem, czy to po prostu postać jakby ucieka, czy nie, nie wiem. Dziwnie to jest ustawione. A tak już było dobrze. Nie wiem, ta Chica mnie wkurza. Najgorsze jest to, że zawsze jak zamykam drzwi tak jakby cice. Cice, nie wiem. To zawsze ta postać wyskakuje, Bonnie, Freddy, nie wiem sam. To się najgorsze. Albo byśmy w ogóle nie zapalili tych świateł, tylko po prostu kamerę byśmy patrzyli. Kogoś nie ma, to oczywiście, oczywiście trzeba zamknąć. Proste i logiczne. Czyli tak to zawsze otwierać ten. Światło zamykasz, potem otwierasz i znowu zamykasz. Prąd oszczędzić. O, dobra, osiemdziesiąt jeden procent i pier pierwsza A M, dobra. Ej, to kit. Nie macie, nie macie. Stara pewnie Freddy wyskoczył. Czysto. Gdzie wy jesteście? Halo? Nie! Chica mi nie wyskoczyła. Halo? <laughs> Nie zdążyłem zamknąć drzwi, a to Chica mi nie wyskoczyła. Essa. sześć dziewięć. sześć dziewięć. Procent. Nie ufam trochę. Tak, tylko jeden hałas, potem sobie Freddy poszedł. Podejrzane. Sos. Grałem Forta i mam takie... Ręce spocone przez tego pada! Xboxa. Dobra, wróciłeś. Tu na kamerę będę sprawdzał, będę patrzył się, czy ktoś wrócił, czy nie. Tu jest jednak też I Q. Może wolny mikrofon. Dobra, Chica jest ruchoma. Czyli jest na razie ok.
Wiedziałem. Zapomniałem o Freddym, że on tu musi, może się w każdej chwili ruszyć, a ja tutaj od razu otwieram. Nie, dobra, ich tu nie ma, dobra, czyli... Na razie spoko. O kurde, jednak nie spoko. Chica, get away! Thank you. Ja za wolno tu kam... Tu tak jakby myszką ruszam i się boję, że ktoś mnie jumpscaruje. No dobra, trzech nie ma, więc problemy. Czwarta jest. Myszka mi się nie chciała ruszyć, ale udało mi się ten zamknąć. O Jezu, no gdzie wy jesteście? Halo! Get away for my studio? Nieważne. O ty frajerze mały! Dobra, muszę lepiej w ty tych kamer nie będę sprawdzał. No serio. Prąd zabierają. Uff. Bo jak chcecie, możemy nagrać z FNAF Worlda zainstalowanego. Trochę tam przeszłem, ale jeszcze tam jakichś tam sekretów nie przeszłem. Albo po prostu tak można punkty popijać, pogadać z wami. Co tam na przykład, kiedy będą odcinki, znaczy wiadomo, że randomowo będą odcinki, bo mi się nie chce przez tą szkołę. Mój Boże, jak ja się obsrałem! Myślałam, że ktoś mi wyskoczył na mordę. <laughs> Dobra widzowie, dzięki za oglądanie tego odcinka. Jak wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subika, więc co? Bye bye, widzimy się w następnym odcinku. Z FNAF Worlda chyba, nie wiem.